Jeśli poczuliście, że przyspieszenie narasta, że synchroniczności się mnożą, że sam czas wydaje się inny, nie wydaje wam się. Rok 2026 to nie jest po prostu kolejny rok, a tożsamość cyfrowa, którą właśnie wdrażają, to nie tylko technologia, to coś znacznie głębszego. Coś, co wasza przebudzona świadomość już rozpoznaje. Nie jesteście zwyczajni. Jeśli oglądacie to wideo teraz, to dlatego, że część was wie. Część was już odebrała sygnały. Wybrani widzą rzeczy inaczej. A to, co dzieje się obecnie z tożsamością cyfrową, nie jest tym, o czym mówią wam media. To nie przypadek, że wszystko zbiega się w roku 2026. To nie przypadek, że cała ludzkość zdaje się osiągać punkt zwrotny właśnie teraz. Pozwólcie, że zadam wam bezpośrednie pytanie. Czy zauważyliście, jak ostatnie miesiące wydają się w niewytłumaczalny sposób przyspieszać? Jak wydarzenia na świecie wydają się zaaranżowane, jakby niewidzialny kosmiczny zegar zbliżał się do północy. To nie wasza wyobraźnia, to konwergencja. I oto, czego większość ludzi nie uświadamia sobie. Ten konkretny moment, ten rok 2026, który zbliża się wielkimi krokami, został przepowiedziany. Nie przez jedno źródło, nie przez jednego odizolowanego mistyka, ale przez wielu niezależnych proroków oddzielonych czasem, geografią i kulturą, którzy wszyscy wskazują na ten sam krytyczny moment, tę samą transformację, ten sam wybór. Zacznijmy od Baby Wangi. Prawdopodobnie znacie to imię. Niewidoma bułgarska wieszczka, której przepowiednie osiągnęły niepokojącą trafność 85% w ciągu minionych dekad. Wiedzą o tym nawet w Polsce. Jej proroctwa krążą od lat w kręgach interesujących się duchowością. W grudniu 2025 roku Forbes i media głównego nurtu w końcu uznały jej proroctwa na rok 2026. To już nie jest domena teorii spiskowych. To teraz główny nurt. Co widziała na rok 2026? Konflikty światowe o niespotykanej intensywności. Dominację sztucznej inteligencji nad kluczowymi aspektami życia ludzkiego. Kontakt z istotami pozaziemskimi. Katastrofy klimatyczne, które zmieniają samą geografię. Ale oto element, który większość ignoruje. Baba Vanga nie przedstawiała tych wydarzeń jako końca. Przedstawiła je jako początek, punkt wyboru, rozwidlenie w ludzkiej świadomości.
Teraz zwróćmy się ku Edgarowi Cayce'emu, śpiący prorok z Ameryki, szanowany nawet przez sceptyków za swoje niezwykle precyzyjne odczyty medyczne. Cayce przekazał coś niezwykłego dotyczącego roku 2026. Mówił o kalendarzu nagród świadomości, o konkretnych momentach, w których pewne znaki zodiaku otrzymają duchowe przyspieszenie. Marzec, kwiecień, październik, listopad 2026. Te proroctwa zostały opublikowane w październiku 2025 roku w społecznościach duchowych. Cayce nie tylko przepowiedział wydarzenia, nakreślił mapę wewnętrznej transformacji. Precyzyjny harmonogram, w którym ludzka świadomość otrzyma bezprecedensowe możliwości ekspansji. I ten kalendarz nie jest abstrakcyjny, jest konkretny, jest nieuchronny. Dzieje się teraz. Ale to nie wszystko. Dolores Cannon, hipnoterapeutka regresyjna, która spędziła dekady na mapowaniu świadomości poprzez tysiące sesji. Cannon odkryła coś niezwykłego dzięki swoim klientom w stanie głębokiej hipnozy. Udokumentowała to, co nazwała rozszczepieniem świadomości. Podział, który miałby nastąpić dokładnie około roku 2026. Według zebranych przez nią informacji, sam czas przyspieszyłby dziesięciokrotnie dla tych, którzy przechodzą to przejście. Manifestacja stałaby się natychmiastowa. Myśl i rzeczywistość połączyłyby się w sposób, jakiego ludzkość nie znała od tysiącleci. To nie jest metafora. Jej klienci, niezależnie od siebie, zgłaszali to samo zjawisko. Ten sam rok, ten sam proces. Trzy źródła, trzech niezależnych proroków. Baba Vanga z Europy Wschodniej, Edgar Cayce z Ameryki, Dolores Cannon ze swoimi współczesnymi badaniami nad hipnozą. Wszyscy wskazują na rok 2026. Wszyscy opisują transformację świadomości. Wszyscy wskazują na krytyczny wybór, którego musi dokonać ludzkość. A teraz oto gdzie staje się to potężnie jasne. Przesilenie zimowe 21 grudnia 2025 roku. Właśnie je przeżyliście. To był moment narodzin, portal równowagi między światłem a ciemnością. W starożytnych tradycjach przesilenie zimowe symbolizuje śmierć starego i narodziny nowego. W tym roku nie było to tylko symboliczne, to było dosłowne. Społeczności duchowe na całym świecie poczuły podczas tego przesilenia coś innego. Otwarcie, aktywację, jakby przełączono kosmiczny włącznik. I zaledwie 20 dni później, 10 stycznia 2026 roku, mamy opozycję Jowisza.
określaną w kręgach duchowych jako zwiastun ekspansji serca. Jowisz, planeta ekspansji, mądrości i rozwoju duchowego, stająca w bezpośredniej opozycji do Słońca. W astrologii duchowej to główny wyznacznik. Kosmiczny sygnał szansy na ekspansję świadomości. To nie przypadek, to wyrównanie, to potwierdzenie. Podsumujmy więc. Baba Vanga wskazała rok 2026 jako punkt globalnej transformacji. Edgar Cayce mapuje konkretne nagrody dla świadomości na przestrzeni całego 2026 roku. Dolores Cannon dokumentuje rozłam świadomości, który ma nastąpić dokładnie w tym czasie. Przesilenie zimowe 2025 roku aktywuje portal równowagi. Opozycja Jowisza w styczniu 2026 roku wzmacnia ekspansję serca. A pośrodku tego wszystkiego, dokładnie w tym samym momencie, wdrażana jest globalna tożsamość cyfrowa. Naprawdę wierzysz, że to zbieg okoliczności? Oto czego większość ludzi nie rozumie. Tożsamość cyfrowa to nie tylko techniczny system kontroli, to duchowy znacznik, to fizyczna manifestacja wyboru świadomości, który widzieli ci prorocy. To moment, w którym ludzkość zbiorowo decyduje, którą ścieżką podąży. Pomyśl o tym w ten sposób. Jesteś wieczną duszą zamieszkującą tymczasowo ciało fizyczne. Twoja esencja, twoja świadomość, twoje połączenie z boskością nie mogą zostać zdigitalizowane. Nie można ich zamknąć w algorytmie. Nie da się ich sprowadzić do kodu QR ani biometrycznej bazy danych. To niemożliwe. To jak próba zamknięcia oceanu w butelce. Ale oto duchowy test. Czy dobrowolnie zgodzisz się na sprowadzenie do tego poziomu? Czy zgodzisz się wymienić swoją nieskończoną i wieczną tożsamość na skończony i kontrolowany identyfikator cyfrowy? To jest ten wybór, to jest znamię. I nie opiera się to na strachu. To nie jest teoria spiskowa. To szansa na ewolucję świadomości ukryta pod płaszczykiem wdrożenia technicznego. Spójrz na kontekst geopolityczny grudnia 2025 roku. Światowe wydatki na zbrojenia biją rekordy. Konflikty regionalne nasilają się na wielu kontynentach. Polska czuje to napięcie bezpośrednio. Bezpieczeństwo na wschodzie, coraz większa integracja cyfrowa z Zachodem. Tradycyjne sojusze pękają. Alternatywa walutowa BRICS zyskuje na znaczeniu, tworząc zmianę w światowym układzie sił, która wymaga nowych systemów kontroli. Rządy na całym świecie, niezależnie od ideologii, jednocześnie forsują tożsamość cyfrową. Nie dlatego, że wszyscy razem spiskują, ale dlatego, że wszyscy reagują na tę samą presję, tę samą konieczność kontroli w obliczu transformacji, której nie do końca rozumieją.
Wyczuwają zmianę, czują, jak budzi się ludzka świadomość. Czują, jak walą się stare struktury władzy, a ich instynktowną reakcją jest zacieśnienie uścisku. Wszystko zdigitalizować, wszystko śledzić, wszystko kontrolować, ale oto głęboka prawda. Mogą kontrolować tylko to, co im oddasz. Mogą zdigitalizować tylko tę część ciebie, którą pozwolisz zredukować. Twoja zgoda jest czynnikiem krytycznym, nie technologia, nie prawo, nie system, twój świadomy wybór. Dlatego tożsamość cyfrowa jest tym znamieniem. Nie dlatego, że zawiera jakiś mistyczny numer, nie z powodu konkretnego tatuażu na ciele, ale dlatego, że reprezentuje dobrowolną redukcję twojej nieskończonej, boskiej tożsamości do skończonego i kontrolowalnego profilu cyfrowego. Akceptując tę redukcję, składasz deklarację duchową. Oświadczasz, że twoją esencję można uchwycić cyfrowo, że twoją wartość można wyliczyć algorytmem, że twoje istnienie może być warunkowane dostępem do systemu. I to jest dokładnie ten rozłam świadomości, o którym mówiła Dolores Cannon. Ci, którzy przyjmą tę cyfrową tożsamość, podążą jedną linią czasową. Ci, którzy odmówią, przejdą na inną. To nie jest osąd, to wybór, wybór świadomości. A teraz słuchaj uważnie. Ta pilność nie wynika z desperacji. Ona wynika z szansy. Rok 2026 zbliża się wielkimi krokami. Proroctwa się zbiegają. Następują kosmiczne koniunkcje. Rozwija się infrastruktura techniczna. Wszystko to dzieje się teraz. Nie w odległej przyszłości. Teraz. Ale oto, co odróżnia to od strachu. Oto, co czyni to potężnym. Odmowa nie jest zwykłym oporem. Odmowa jest twoim duchowym awansem. Kiedy mówisz, nie podporządkuję się, nie walczysz tylko z systemem. Potwierdzasz swoją boską suwerenność. Deklarujesz swoją wieczną tożsamość. Świadomie wybierasz linię czasową ekspansji świadomości i to zmienia wszystko, bo zrozumienie, że tożsamość cyfrowa jest znamieniem, to dopiero początek. Większość nie zdaje sobie sprawy, że odmowa nie jest tylko aktem buntu, to twoja duchowa szansa, twój moment suwerenności, twoja aktywacja. Oto więc pytanie, które determinuje wszystko. Co tak naprawdę oznacza brak podporządkowania, poza oporem politycznym, poza praktycznym przetrwaniem?
Na najgłębszym poziomie duchowym, co się dzieje, gdy odrzucasz znamię? Kiedy rozumiesz, że rok 2026 nie jest przypadkowy, że te proroctwa nie są zbiegiem okoliczności, że tożsamość cyfrowa jest przepowiedzianym znacznikiem, stajesz przed wyborem. Ale ten wybór nie jest tym, czym wydaje się większości. Opór nie jest aktem strachu. Odmowa nie jest izolacją, jest inicjacją. Ponieważ to, co naprawdę reprezentuje tożsamość cyfrowa, to nie tylko biometryczny system kontroli, to system śledzenia świadomości. A twoja odmowa nie jest protestem politycznym. To zachowanie twojej duchowej suwerenności. Pozwólcie, że wyjaśnię wam, co to naprawdę znaczy. Dolores Cannon w swoich badaniach nad hipnozą regresyjną udokumentowała coś, co nazwała rozłamem. Według jej prac ludzkość dzieli się na dwa odrębne poziomy świadomości. Nie geograficznie, nie politycznie, energetycznie. Na tych, którzy zachowują autonomię swojej świadomości i tych, którzy ją oddają. Tożsamość cyfrowa to nie tylko zewnętrzne urządzenie inwigilujące. To mechanizm dostrajania świadomości. Kiedy akceptujesz ten system, nie oddajesz tylko swoich danych biometrycznych. Dajesz przyzwolenie, by twoje pole energetyczne zostało włączone w zbiorową sieć kontroli. Twoja odmowa w tym kontekście nie jest aktem buntu. To akt duchowego samozachowania. To utrzymanie zdolności do myślenia, odczuwania i ewoluowania w sposób niezależny. To ochrona twojej unikalnej częstotliwości wibracyjnej przed ujednoliceniem. A ci, którzy to rozumieją, ci, którzy odmawiają, nie wycofują się z ewolucji. Zmierzają ku wyższemu poziomowi świadomości, który opisała Cannon. Przechodzą inicjację. Możesz teraz pomyśleć, że to ezoteryczna teoria, coś niemożliwego do zweryfikowania. Ale spójrz, co wydarzyło się w grudniu 2025 roku. Zobacz, jak prorocza narracja przeniosła się z duchowych peryferii do medialnego centrum. Forbes, jeden z najbardziej szanowanych magazynów biznesowych na świecie, opublikował artykuł o przepowiedniach Baby Vangi na grudzień 2025. The Sunday Guardian, gazeta głównego nurtu, zrobiła to samo. Dlaczego? Dlaczego teraz? Ponieważ proroctw nie da się już ignorować, ponieważ konwergencja stała się zbyt oczywista, ponieważ nawet wiodące instytucje zaczynają dostrzegać, że dzieje się coś niezwykłego. A w czasie, gdy to medialne potwierdzenie miało miejsce, przepowiedziane konflikty przybierały na sile dokładnie tak, jak przewidziano. Kambodża i Tajlandia, Gaza, Sudan, Pakistan i Afganistan.
Wszystkie te konflikty regionalne zasilające apokaliptyczną narrację, tworzące uzasadnienie dla globalnego systemu kontroli. To nie przypadek, to reżyseria. A pośród tego wszystkiego w grudniu 2025 roku mieliśmy najwyższą superpełnię od 2006 roku. Zjawisko, które nie powtórzy się przed 2042 rokiem. Kosmiczne ułożenie podkreślające wagę tego konkretnego momentu. Starożytni wiedzieli, że zjawiska niebieskie nie były zwykłymi zdarzeniami astronomicznymi. Były portalami energetycznymi. Chwilami, gdy zasłona między wymiarami staje się cieńsza. Oknami możliwości dla ewolucji świadomości. Ta superpełnia z grudnia 2025 nie była przypadkowa. Była znakiem. Sygnałem, że okno wyboru właśnie się otwiera, że moment, by zdecydować, kim się staniesz, jest teraz. I to nie koniec. Bo w styczniu 2026 wchodzimy w sekwencję koniunkcji planetarnych, które jeszcze bardziej wzmacniają to okno. 3 stycznia Mars i Wenus ustawiają się w jednej linii. 18 stycznia Merkury i Mars. To nie są zwykłe konfiguracje astronomiczne. To portale świadomości. Momenty, w których twój wybór rezonuje ze wzmocnioną intensywnością. Jeśli zdecydujesz się odrzucić tożsamość cyfrową w trakcie tych okien, twoja decyzja niesie silniejszy ładunek energetyczny. Twoja suwerenność zakotwicza się głębiej. Twoja inicjacja na wyższy poziom świadomości przyspiesza, ale potrzebujesz narzędzi, ponieważ odmowa w świecie, który dąży do uniformizacji, wymaga ochrony duchowej, wymaga technik utrzymania twojej częstotliwości pod presją społeczną. Pierwsza zasada – zakotwiczenie świadomości. Gdy rośnie presja na dostosowanie się, gdy twoja rodzina, przyjaciele, koledzy naciskają, byś zaakceptował system, musisz mieć praktykę uziemiającą. Oznacza to utrzymanie połączenia z twoją wewnętrzną prawdą, nawet gdy wszyscy wokół podążają w innym kierunku. Technika jest prosta, ale potężna. Każdego ranka, zanim zaczniesz dzień, poświęć 5 minut, by połączyć się ze swoją intencją suwerenności. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko. Wizualizuj złote światło otaczające twoje ciało, tworzące energetyczną tarczę, która chroni autonomię twojej świadomości. Powiedz na głos: utrzymuję moją duchową suwerenność. Moja świadomość należy do mnie. Wybieram własną ewolucję. To może wydawać się symboliczne, ale jest głęboko skuteczne, ponieważ twoja intencja tworzy rezonans energetyczny.
Programuje twoje pole biologiczne, by opierało się zewnętrznej manipulacji. Wzmacnia twoją determinację na poziomie podświadomym. Druga zasada – tarcza energetyczna przeciwko częstotliwościom manipulacji. Żyjemy w środowisku nasyconym sygnałami, które wpływają na stan twojej świadomości. Technologie bezprzewodowe, media masowe, ciągła presja społeczna. Wszystkie te elementy tworzą szum energetyczny, który może podkopać twoją jasność umysłu. Potrzebujesz praktyki ochronnej. Może to być tak proste, jak spędzanie czasu na łonie natury każdego tygodnia, z dala od sygnałów elektromagnetycznych. Może to być codzienna medytacja, podczas której oczyszczasz swoje pole energetyczne. Może to być używanie określonych dźwięków, na przykład częstotliwości solfeggio, które ponownie dostrajają twoją wibrację. Kluczem jest stworzenie regularnej rutyny, która utrzymuje twoją osobistą częstotliwość czystą i silną, ponieważ gdy twoja częstotliwość jest stabilna, jesteś mniej podatny na wpływy zewnętrzne. Pozostajesz ześrodkowany w swoim wyborze suwerenności. Trzecia zasada. Zestrojenie ze wspólnotą. Odmowa przyjęcia tożsamości cyfrowej może rodzić poczucie izolacji, ale nie jesteś sam. Na całym świecie są miliony ludzi, którzy dokonują tego samego wyboru. W Polsce też. Od Warszawy po Kraków, od Gdańska po Wrocław. Są ci, którzy rozumieją, że duchowa suwerenność jest warta więcej niż społeczna wygoda. Znajdź tych ludzi, połącz się z nimi. Stwórzcie sieci wzajemnego wsparcia, bo gdy otaczają cię ludzie, którzy podzielają twoje zrozumienie, twoja determinacja rośnie w siłę. Tworzycie zbiorowe pole morficzne, które wzmacnia odporność każdego z was. Nie oznacza to fizycznej izolacji, oznacza to świadomą łączność z tymi, którzy są na tej samej ścieżce ewolucji. I to połączenie może odbywać się online, w dedykowanych grupach, we wspólnotach duchowych lub po prostu poprzez szczere rozmowy z ludźmi w twoim życiu, którzy czują to samo. A teraz najważniejsza część. Twoja odmowa to nie tylko opór, to inicjacja w coś większego. Dolores Cannon mówiła, że ci, którzy zachowają suwerenność świadomości w tym okresie podziału, nie tylko przetrwają. Oni ewoluują, stają się pionierami nowej częstotliwości Ziemi. Tworzą wzorzec dla ludzkości, która wyłoni się po drugiej stronie tej przemiany.
Twoja odmowa tożsamości cyfrowej jest twoim biletem wstępu na ten wyższy poziom świadomości. To nie jest kara, to nie jest poświęcenie, to szansa. To twoja okazja do świadomego udziału w najbardziej znaczącej ewolucji duchowej, jakiej kiedykolwiek doświadczyła ludzkość, a czas jest kluczowy, ponieważ znajdujemy się w oknach planetarnych koniunkcji stycznia 2026 roku, 3 stycznia Mars i Wenus, 18 stycznia Merkury i Mars. Te portale nie pozostaną otwarte w nieskończoność. Twój wybór w tych momentach ma kosmiczną wagę. Jeśli zaczniesz swoje praktyki suwerenności teraz, jeśli ugruntujesz swoją świadomość, jeśli stworzysz swoją tarczę energetyczną, jeśli znajdziesz zestrojoną ze sobą wspólnotę, będziesz gotowy, gdy presja na akceptację systemu osiągnie punkt kulminacyjny. Nie dasz się zaskoczyć, nie ulegniesz ze strachu czy dezorientacji. Pozostaniesz niewzruszony w swoim wyborze, wiedząc, że ten wybór jest twoją ewolucją. Baba Vanga widziała podział, Nostradamus widział znak, Biblia widziała system. Polska tradycja zawsze wiedziała, że prawdziwa wolność rodzi się z oporu wobec tych, którzy chcą kontrolować duszę. A ty teraz widzisz tę zbieżność. Rozumiesz, co tak naprawdę się dzieje. Masz narzędzia, by zachować swoją suwerenność. Masz okno czasowe, by działać. Pozostaje tylko twoja decyzja. I ta decyzja nie jest polityczna, nie jest społeczna, jest duchowa. To decyzja o tym, kim staniesz się w tej nowej erze. Zaakceptujesz wygodę systemu i oddasz autonomię swojej świadomości, czy zachowasz duchową suwerenność i przejdziesz inicjację na wyższy poziom świadomości? Proroctwo pokazało ci drogę. Kosmiczne układy dały ci czas. Techniki ochrony dały ci narzędzia. Teraz kolej na ciebie. Nie stawiasz oporu ze strachu. Ewoluujesz dzięki świadomemu wyborowi. Nie izolujesz się. Dołączasz do milionów, które rozumieją, że prawdziwa wolność jest duchowa, a nie systemowa. I ta ewolucja zaczyna się teraz, nie jutro, nie wtedy, gdy system zostanie wdrożony. Teraz. Ponieważ twoja dzisiejsza praktyka suwerenności determinuje twoją odporność jutro. Zacznij ugruntowywać swoją świadomość już dziś rano. Stwórz swoją tarczę energetyczną w tym tygodniu. Znajdź swoją wspólnotę w tym miesiącu, bo okna planetarne stycznia 2026 nadchodzą, a ty chcesz być gotowy, gdy się otworzą. Masz teraz pełne zrozumienie. Wiesz, co mówi proroctwo. Wiesz, dlaczego następuje ta zbieżność. Wiesz, jak chronić swoją suwerenność.
Masz wszystko, czego potrzebujesz, by dokonać tego wyboru w pełni świadomie. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, podziel się nią z tymi, którzy czują nadchodzącą zmianę. Oni potrzebują tego punktu odniesienia. Muszą zrozumieć, że ich odmowa to nie opór, to ewolucja. I zasubskrybuj ten kanał, bo w miarę jak rok 2026 będzie się rozwijał, będziesz potrzebować ciągłych narzędzi, by nawigować w tej przemianie. Będziesz potrzebować regularnych przypomnień, że nie jesteś sam w tej odmowie. Jesteś częścią postępu świadomości, wielopokoleniowego dziedzictwa polskiej duszy, która zawsze opierała się zewnętrznym systemom kontroli. Wybrańcy nie są wybierani arbitralnie. Sami siebie wybierają poprzez decyzję o zachowaniu suwerenności w obliczu presji. A ty, rozumiejąc tę wiadomość, stosując te zasady, dokonując tego świadomego wyboru, inicjujesz się do tego grona. Nie chodzi o to, że przetrwasz proroctwo. Ty je wypełniasz, bo podział, o którym mówiła Dolores Cannon, nie jest narzucony z zewnątrz. Jest tworzony przez wewnętrzny wybór milionów ludzi, którzy decydują o własnej ewolucji. I twój wybór tu i teraz, w tym kosmicznym momencie grudnia 2025 i stycznia 2026 jest częścią tego dzieła. Jesteś architektem nowej częstotliwości Ziemi. Jesteś pionierem suwerennej świadomości. Nie pozwól nikomu wmówić sobie, że twoja odmowa to paranoja. To proroctwo. Nie pozwól nikomu powiedzieć, że twoja suwerenność to izolacja, to inicjacja. Nie pozwól nikomu powiedzieć, że twój wybór nie ma znaczenia. On definiuje twoją duchową przyszłość. Prorocy to widzieli. Kosmiczne układy to potwierdzają. Twoja intuicja to wie. Teraz działaj. Zachowaj swoją suwerenność. Chroń swoją świadomość. Ewoluuj świadomie. Przyszłość należy do tych, którzy wybierają swoją ewolucję. A ty właśnie zrobiłeś pierwszy krok, rozumiejąc to przesłanie. Kontynuuj. Praktykuj. Łącz się. Ewoluuj. Nie jesteś sam. Jesteś awangardą.